Cześć, Piotrek z tej strony. Zapraszam Was na wspólną analizę wykresów. Tradycyjnie zaczniemy od kalendarza makro. Jeżeli chodzi o przyszły tydzień, to powinniśmy zwrócić szczególną uwagę w, w poniedziałek dwudziestego szóstego o godzinie szesnastej sprzedaż nowych nieruchomości, czyli ważne dane z rynku amerykańskiego. Wtorek dwudziestego siódmego lutego godzina czternasta trzydzieści oraz szesnasta dane z rynku amerykańskiego. Środa, druga w nocy, decyzja w sprawie stóp procentowych w Nowej Zelandii, również istotne dane. Godzina czternasta trzydzieści P K B za czwarty kwartał rynek amerykański. Środa szesnasta trzydzieści tradycyjnie publikacja zapasów ropy naftowej. Czwartek dwudziestego dziewiątego lutego czternasta dane z rynku niemieckiego, czternasta trzydzieści wysyp danych z rynku amerykańskiego. Piątek pierwszego marca jedenasta dane z Eurolandu, czternasta, piętnasta czterdzieści pięć oraz szesnasta dane z rynku amerykańskiego. Skoro kalendarz mamy za sobą, rzućmy teraz okiem na to, co dzieje się na wykresach. Zaczniemy tradycyjnie od euro-dolara. To jest wykres dzienny euro-dolara. Widzimy, że mamy cały czas do czynienia z trendem spadkowym. Dojechaliśmy do bardzo istotnej strefy wsparcia. Rynek się odbił. Dosyć mocno odbił się do góry, jednak zobaczcie, tu mamy kolejną strefę oporu. W sumie to jest strefa i wsparcia oporu, jednak ze względu na to, że dochodzimy od dołu, jest to strefa oporu. W czwartek euro-dolar wybił się do góry, ale niestety nie utrzymał ceny, zamknął się poniżej. W piątek mamy już taką, taką malutką świecę na, na euro-dolarze. Zwróćcie uwagę na to, że nie mamy tutaj na wykresie dziennym zmiany trendu na wzrostowy. Nie mamy zygzaka, tak więc to może być tylko silne chwilowe podbicie. Na co będę czekał w przyszły-, teraz w tym tygodniu, który nadchodzi? Mogą być dwie opcje. Albo odbijemy się i znowu zejdziemy w dół w rejon tego wsparcia, albo przebijemy to. Jeżeli zauważę przebicie, zobaczcie, to jest czerwona świeca, jeżeli w poniedziałek to przebijemy, to narysuje się zielona świeca. Wówczas będę oczekiwał testu i po potwier-, po potwierdzeniu testu, jak zobaczę jazdę na górę, na północ, wówczas będę szukał okazji do przyłączenia się na wzrosty, ale to chcę zobaczyć najpierw tutaj na wykresie dziennym zmianę trendu na wzrostowy. Jak to wygląda na H cztery? No na H cztery, zobaczcie, mamy tutaj już zmianę trendu na wzrostowy, ponieważ mamy ostatni zygzak jest zygzakiem wzrostowym, ale to jest strefa oporu, nie wybiliśmy jeszcze tej strefy. Tu mamy, zobaczcie, bardzo silny zrzut.
po próbie wybicia. Więc to może być tylko flaga, może to być ewentualnie pattern numer jeden, czyli typowa flaga i to może być też element testu od dołu wybicia tej strefy wsparcia. Dlatego no, poczekajmy na to, co zrobi euro-dolar na początku tygodnia. Tyle jeżeli chodzi o euro-dolara. Rzućmy może okiem na kabla. Na wykresie dziennym widzimy, że mamy już mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Zobaczcie, zygzak wzrostowy, zrzucenie, kolejny zygzak wzrostowy. Więc na wykresie dziennym mamy trend wzrostowy, ale to, co mnie tutaj troszeczkę niepokoi, to to, że zwróciliśmy w zakres konsolidacji. Nie lubię grać w konsolidacji, wolę czekać na to, aż rynek się wyrwie, przetestuje i będzie jechał albo do góry, albo tak jak mieliśmy tutaj, że rynek się wyrwał, przetestował, zaczął spadać, ale niestety nie było kontynuacji spadku, więc nie, nie, więc nie mieliśmy do czynienia z patternem numer trzy, czyli patternem zmiany trendu. Niemniej jednak tak, na wykresie mamy dziennym mamy trend wzrostowy, na wykresie czterogodzinowym również, zobaczcie, mamy trend wzrostowy. Tu jest zygzak wzrostowy, tu był zygzak wzrostowy, tu był zygzak spadkowy, więc była to, była to korekta A B C, po której rynek znowu wrócił do trendu wzrostowego. W krótkich interwałach czasowych, czyli grając na M pięć, M piętnaście, może nawet bardzo ostrożnie na M trzydzieści możemy próbować łapać wzrosty, dołączać się do wzrostów na korektach, niemniej jednak jesteśmy w konsolidacji, więc uwaga, uwaga na granie w konsolidacjach. Tyle jeżeli chodzi o kabla, rzućmy może okiem na główną parę walutową z jenem. Na parze U S D J P, czyli głównej parze walutowej z jenem, mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Zobaczcie, tu było zbicie, ale tu znowu mamy zygzaczek wzrostowy, ponieważ tu chyba wybił, wy, wybity jest ten ostatni szczyt. Tak, jest wybity szczyt, zobaczcie, ten szczyt jest wyżej od tego, więc znowu mamy powrót, no kontynuację, kontynuację trendu wzrostowe, wzrostowego. Jedynie co tu może niepokoić, to to, że widzimy, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczcie, cały tydzień cena próbowała podchodzić pod ten szczyt, jednak go nie wybiła. Więc, więc widzimy, że tutaj jen ma spore problemy, ta, znaczy nie tyle jen, ale ta para walutowa ma spore problemy z pokonaniem szczytu i dojściem do kolejnej strefy oporu, która tutaj, jak widzimy, bardzo ładnie działa, zadziałała. Wprawne oko może tutaj narysować coś takiego. Zobaczcie. Osoby, które przejrzały cały materiał dostępny w kursie mentoringowym, wiedzą, że jest to przykład tak zwanego patternu numer siedem, czyli przyczajenie, sprężyna. Jeżeli tu mamy do, będziemy mieć do czynienia z tym patternem, to wówczas po, powinniśmy tutaj zobaczyć wybicie górnego ograniczenia patternu i jazdę do góry.
Ile tu mamy? No jest to ile? osiemdziesiąt siedem, no to to jest dużo. osiemdziesiąt siedem pipsów, koło osiemdziesięciu. Myślę, że jakby pięćdziesiąt sześćdziesiąt pipsów dało, udałoby się z tego ruchu zgarnąć, to byłby bardzo dobry wynik. Tak wygląda sytuacja na wykresie dziennym. Jeżeli chodzi o po przełączeniu na wykres czterogodzinowy, możemy tu troszeczkę precyzyjnie to narysować, zobaczcie. I też również jest to wymowa patternu numer siedem. Zwróćmy uwagę, że jak na razie nadal mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Zygzak wzrostowy, cały czas zygzak wzrostowy. Mamy zbicie ceny, ale nie mamy zygzaka. Jeżeli kolejna świeca narysuje się czerwona, zamknie się poniżej tej świecy, wówczas będziemy mieć do czynienia ze zmianą trendu na trend spadkowy na wykresie czterogodzinowym. No jak na razie jest korelacja wykresu D jeden z H cztery, więc myślę, że na tej parze walutowej jak najbardziej pozycje wzrostowe na, są do grania. Jak daleko, jak wysoko? Pierwsze, pierwszy, pierwszy opór to strefa wsparcia, która jest powyżej. Tyle jeżeli chodzi o U S D Yen. Teraz rzućmy może okiem na kolejną parę, główną parę walutową, czyli U S D C A D. Ale to zacznijmy tradycyjnie od wykresu dziennego. Zobaczcie, na wykresie dziennym mamy do czynienia z trendem spadkowym, ponieważ ostatni zygzak jest spadkowy. Mamy wybicie te, tego dołeczka, więc następuje tutaj zmiana trendu na spadkowy. Wcześniej mieliśmy do czynienia z trendem wzrostowym. Zobaczcie, tutaj był. Stąd możemy sobie poćwiczyć analizę trendu. Od samego dołeczka. Raz, dwa, tu mamy zygzaki wzrostowe. Do tego miejsca mamy trend wzrostowy, spadek bez zygzaka, więc nadal jesteśmy w trendzie wzrostowym, zygzak do góry, trend wzrostowy. Zbicie ceny bez zygzaka, jesteśmy nadal w trendzie wzrostowym. Zygzak do góry wzrostowy, zbicie ceny do góry, nadal, czyli nadal jesteśmy w trendzie wzrostowym, czyli od, od tego miejsca dotąd mamy trend wzrostowy. W tym momencie mamy zmianę trendu na trend spadkowy, ale weźcie pod uwagę, że jesteśmy w rejonie potężnej strefy wsparcia oporu. Potężnej, ponieważ zobaczcie, ona sięga aż tutaj. Nie jest może tak silna jak te wcześniejsze, ale również bardzo istotna. Jest ona widoczna na wykresie dziennym, jest ona widoczna na wykresie tygodniowym. Dlatego na tej parze walutowej bym się troszeczkę tu powstrzymał z graniem, ponieważ no zobaczcie, ona cały czas tańczy wokół tej strefy. Wybicie w jedną, wybicie w drugą, wybicie jedną w drugą, znowu wybicie, powrót poniżej, wybicie, powrót na strefę, próba wybicia, wybi-, wyjścia górą, przebicie i znowu powrót. Nie jest to e, sytuacja, w której należy szukać, e, szukać okazji do gry, tym bardziej, że, że moglibyśmy tutaj również narysować taką strefę konsolidacji. Zobaczcie.
Wybicie, szybki powrót, kolejne wybicie, również szybki powrót i cały czas cena tańczy w strefie konsolidacji. Poczekajmy na jednoznaczną deklarację i wybicie się w którąś ze stron. Na wykresie czterogodzinowym mamy, zobaczcie, tutaj mamy do czynienia tak, tu mieliśmy trend wzrostowy do tego miejsca, zbicie ceny bez zygzaka, podbicie, zygzak spadkowy. Ostatni zygzak jest zygzakiem spadkowym i tu mamy podbicie. Tak więc widzicie, że co chwilę tutaj trend się zmienia. Ja bym poczekał, tak jak wcześniej wspomniałem, na jednoznaczną deklarację, co zrobi wykres na tej parze walutowej. Tyle jeżeli chodzi o U S D C A D. Rzućmy okiem na ostatnią parę walutową, na którą chciałbym z Wami poruszyć, czyli U S D C H F. Na tym walorze widzimy, że ostatni zygzak jest zygzakiem spadkowym, czyli mamy potencjalną zmianę trendu, ale to wystąpiło zaraz po odbiciu się od ważnej strefy oporu. Czy to jest e, zmiana trendu, czy tylko korekta A B C, zobaczymy na początku tygodnia, tym bardziej, że zobaczcie, tutaj mamy wejście dość, dość dużego popytu, więc to może być tylko element korekty tego ruchu. To jest wykres dzienny. Jeżeli, jeżeli tak jak powiedziałem, jest to, może to, będzie to korekta, no to w tym tygodniu powinniśmy ponownie próbować przebić e, ten opór. Na H cztery. Na H cztery ostatni zygzak, który jest, jest zygzakiem, to podobnie jak na wykresie dziennym, bo na wykresie dziennym mieliśmy, widzieliśmy o ten duży zygzak spadkowy, tu mamy podbicie i tu zobaczcie, również mamy ostatni zygzak spadkowy, więc, więc na wykresie H cztery mamy trend spadkowy, podobnie jak na wykresie D jeden, ale tak jak wspomniałem, mamy tutaj dosyć silne wejście popytu, więc poczekajmy. Poczekajmy z graniem, niech, niech rynek jednoznacznie pokaże, w którą stronę chce iść. Czy to jest tylko korekta i będziemy iść do góry, czy jednak to może być zmiana trendu i w przyszłym tygodniu zobaczymy cenę w rejonie tego wsparcia. Dobrze, pa-, pary walutowe mamy za sobą. Rzućmy może teraz okiem na dwa główne indeksy. DAX. No, widzimy, że wreszcie dos-, doczekaliśmy się na DAXie, na wykresie dziennym yy, fajnych, mocnych świec do góry. Narysował się, tak jak zwracałem uwagę, że to może być test tej strefy. Akurat to się potwierdziło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli to, to była ostatnia świeca z ubiegłym tygodniu. Jedna poniedziałek, wtorek, widzimy, są drobne ruchy, drobne świece stanowiące, świadczące o tym, że, że, że nie, nie wchodzi tutaj podaż. I czwartek, piątek bardzo ładne, ładne wybicie do góry. Środa, czwartek, piątkowa świeca jest, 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 jest już mniejsza, ale wie, pamiętajcie o tym, że mamy do czynienia z historycznymi szczytami, więc ten wykres może się w ten sposób zachowywać.
Czyli po ładnych świecach wybicie, cofnięcie troszeczkę i, i, i uspokojenie nastrojów, krótka realizacja zysku. Zobaczcie, tu też mieliśmy wyjście, nowe szczyty i później były trzy dni uspokojenia. Mamy bardzo ładne wybicie, więc nie zdziwiłbym się, gdybyśmy podobną sytuację zobaczyli. Chyba że po wybiciu tej konsolidacji nastroje inwestorów będą silne i nadal będziemy przejść na północ. Niemniej jednak DAX, widzimy trend wzrostowy na wykresie dziennym, widzimy również trend wzrostowy na wykresie czterogodzinowym. Troszeczkę mogą niepokoić te cienie, ale tak jak mówię, po takiej długiej, po tak silnej, silnym ruchu to jest zupełnie normalne, że, że, że walor chce troszeczkę odpocząć i pewien oddech, jak to Michał nazywa, zanotować. DAX za nami, rzućmy okiem na S P pięćset. Tu, mam, tu mamy kontynuację, podobną sytuację, mamy do czynienia z trendem wzrostowym, chociaż tutaj wprawne oko zauważy, że była drobna zmiana trendu na spadkowy, ale to nie było, mamy tu nie tyle zmianę trendu, ale zygzak spadkowy, więc był to element korekty. Również tutaj wprawne oko, czyli osoby, które, które przejrzałem dokładnie materiały, zauważą taki układ, co pokazywałem troszeczkę wcześniej na jednym z walorów, czyli potencjalny pattern numer siedem. Zawężenie i silne wybicie z patternu. Tu akurat ten pattern się już zrealizował. Zobaczcie, jaka siła była na wykresie czterogodzinowym wybicia z tego patternu. Nie zanotowaliśmy tu ani jednej czerwonej świeczki. Tak więc S P pięćset, podobnie jak DAX, w trendzie wzrostowym. Myślę, że tutaj śmiało możemy szukać okazji do przyłączenia się do dalszych wzrostów. Dobrze, główne pary walutowe oraz indeksy mamy za nami. Rzućmy może teraz na zakończenie okiem na to, co dzieje się na ropie i złocie. Może najpierw rynek złota. Tak wygląda wykres dzienny. Widzimy, że mieliśmy do czynienia wcześniej, w ubiegłym tygodniu z nieudaną próbą wybicia tego wsparcia. Rynek cofnął się, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli to była sytuacja z ubiegłego tygodnia. W tym tygodniu rynek podszedł do góry i narysował zygzak wzrostowy. Tak więc na złocie mamy zmianę trendu na wzrostowy. To jest wykres dzienny, jesteśmy w połowie zakresu między dwoma ważnymi strefami oporu, więc myślę, że tutaj zgodnie z trendem powinniśmy zmierzać na północ w kierunku tej strefy oporu. Jak wygląda wykres czterogodzinowy? Zobaczcie, na wykresie czterogodzinowym mieliśmy tutaj zygzak w dół, który został bardzo szybko zanegowany. Zobaczcie, cień, kolejna świeca, silna świeca i jazda do góry. Czyli to jednoznacznie świadczy, że tutaj mieliśmy do czynienia z korektą A B C.
A, czy w ten sposób narysować? No tak nie bardzo można było narysować tą flagę. O, o. Coś takiego, bo to by była zbyt stroma. W ten sposób można by było próbować rysować flagę, albo może w ten sposób, czyli ruch wzrostowy, flaga, tu było chwilowe fałszywe wybicie, powrót. I zobaczcie, wybicie z flagi, to o czym mówimy. Cofnięcie się, tu mamy wyraźny test wybicia i kontynuacja wybicia. Z tym, że to jest odwrócony pattern numer jeden, czyli flaga w trendzie wzrostowym. Na koniec rzućmy może okiem na to, co robi ropa naftowa, ponieważ no tutaj żeśmy się tydzień temu bardzo cieszyli, że wreszcie ropa wybiła się, ładnie przetestowała i była szansa na kontynuację wzrostów. Niestety w tym tygodniu ropa jakoś nie ma siły przebicia. Zaczęła się konsolidować. Mieliśmy tutaj dużą konsolidację, wybicie z niej, a w tej chwili możemy tutaj narysować troszeczkę mniejszą konsolidację, zobaczcie. I dopóki no, ropa się jednoznacznie nie wybije w jedną lub w drugą stronę, to ja nie, nie spodziewam się tutaj znacznych ruchów, bardziej na e, męczenie się ropy w tym, w, te, w tym e, prostokącie, w konsolidacji. Jest to dosyć duży zakres, bo to jest dwieście trzydzieści osiem przecinek siedem pipsów, więc, więc jest to spora konsolidacja, ale weźcie pod uwagę, że to jest wykres dzienny. Zobaczcie, jak to wygląda na wykresie czterogodzinowym. Widzicie? Tutaj dokładnie możemy nawet to rozrysować w ten sposób. O. Próba, zbicie, cofnięcie, znowu nie, próby nieudane wyjścia górą, zbicie w dolne ograniczenie, odbicie. No, w prostokącie w tej chwili ropa chodzi jak ping-pong. Ostatni zygzak wzrostowy, ale ja bym tutaj nie mówił, że mamy do czynienia z typowym trendem wzrostowym czy trendem spadkowym, ponieważ dopóki się nie wybijemy jednoznacznie z konsolidacji, tutaj ciężko jest definiować trend. Jedyne, co możemy próbować, to w bardzo ma- małym interwale czasowym M trzydzieści, M piętnaście, M pięć szukać krótkich ruchów po odbiciu się od dolnej, dolnego lub górnego ograniczenia prostokąta. Dobrze. Oby, omówiliśmy to, co, co dzieje się na głównych walorach, na których gramy, także dziękuję Wam za uwagę, życzę samych sukcesów i do kolejnego spotkania. Cześć!